Śpiewacie sami? A ja wolę moją mamę. Co ma włosy? Co ma włosy jak od mamy. Złote oczy? Złote oczy jak mój miś. I płakała rano dziś. Łaka, łaka, raz, dwa, trzy i hop.
Tak, sezon imprez plenerowych rozkręca się, ale to dzięki budżetowi obywatelskiemu województwa małopolskiego, ale trzeba przyznać, że dzięki mieszkańcom gminy Radłów, gminy Żamno i Dąbrowy Tarnowskiej, to dzięki tym głosom e, wygraliśmy, którą bliską i daleką. I mamy właśnie tą kulturę bliską i daleką w wykonaniu Majki Jeżowskiej, tysiące dzieci, młodzieży, ale też z sentymentem przecież my już w takim wieku jak ja też wspominamy i bawiliśmy się wszyscy przy tych wspaniałych piosenkach, cudownych, bez żadnych podtekstów, z radością, z uszanowaniem matki, ojca, rodziny, coś wspaniałego.
A humba, humba. Humba, humba. Humba. A ja, a ja wolę moją mamę. Co ma włosy jak atrament. Złote oczy jak mój miś.
W tym roku obchodzę jubileusz. czterdzieści lat mija od mojego debiutu na festiwalu w Opolu, kiedy jeszcze byłam licealistką z Nowego Sącza. W związku z tym przez te wszystkie lata myślę, że na tych piosenkach, które dzisiaj najczęściej śpiewam, wychowało się kilka pokoleń dzieci i dzisiaj rodzice znają dzieci, młodzież, dziadkowie też znają, no bo przecież wychowując wnuki też słuchają tych piosenek. I, i generalnie to wygląda tak, że wszyscy znają piosenki Majki Jeżowskiej, chociaż, chociaż nie ma mnie w radiu i, i nie ma mnie w, w telewizji, ale, ale i właśnie siłą tego repertuaru jest to, że on jest przekazywany z pokolenia na pokolenie i, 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 i mnie to bardzo cieszy, bo e, mam ogromną satysfakcję, kiedy właśnie stoję na scenie, a pod sceną widzę mm, uśmiechnięte twarze właśnie w różnym wieku, które naprawdę się cieszą, że, że są na moim koncercie.
No bo to jest taka krótka piosenka, że teraz sami pośpiewacie, dobra? Uwaga! A ja wolę moją mamę, co ma włosy Może się? Może się uśmiechnie dziś.
Zaczęło się od, od, od piosenek dla mojego synka małego, ale to miała być zupełnie przygoda jednorazowa. Ale ponieważ spodobała się innym dzieciom i dostałam propozycję koncertowania, nagrania płyty, musicali i tak dalej, i tak dalej, to wciągnęłam się w to i zobaczyłam, że to jest moje miejsce, że robię coś wyjątkowego, coś, czego inni nie robią, a, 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 a lubię się tak czuć. I, i, i myślę, że wygrałam na tym, że ta konsekwencja bycia wierną tej publiczności właśnie dzisiaj procentuje dużo, dużo bardziej, niż gdybym śpiewała wyłącznie na przykład rockowe piosenki albo jakieś tam jazzowe kawałki. I to jest rzeczywiście coś fantastycznego, co mnie spotkało.
Wdych. Podnieś dłonie do ucha i słuchaj. Może snuje opowieść o ludziach złych. Oczy są fałszywe, a piersi chciwe. A przecież dłonie mogą prawdę nieść i pomóc zawsze, kiedy bywa źle. I razem na raz, na dwa, świat za przeciw zła. Ty w przód, jak żółw, on rakietą ucieka.
Uwielbiam przyjeżdżać do Małopolski i jest to zawsze okazja, żeby odwiedzić moją siostrę, która mieszka w Nowym Sączu cały czas. I nawet wczoraj zdziwiła się, bo przyjechałam wieczorem i mówię: Basia, ale ja trzy noce będę u ciebie. Ona: co? Bo ja zwykle przyjeżdżam i za chwilę wyjeżdżam i po prostu złapała się za głowę, a ja wiedząc, że mam koncerty tutaj w okolicy przez dwa dni, wolę mieszkać w swoim rodzinnym domu i, i, i pogadać z siostrą, o czym ona nie wiedziała.
Dziękuję wam bardzo za zaproszenie i za to, że jest piękna pogoda i że jesteście tacy cudowni, za to, że znacie moje piosenki.
Oprócz dzisiejszego koncertu Majki Jeżowskiej będzie też szereg spotkań autorskich. Jesteśmy już po spotkaniu autorskim z Joanną Wachowiak, pisarką książeczek dla dzieci. Będą też trzy duże koncerty, a więc w Radłowie Andrzej Piaseczny, w Żabnie Bajm, w Dąbrowie Tarnowskiej Sławomir. Ponadto zaproponujemy mieszkańcom jeszcze teatr uliczny, który już w czerwcu. Mamy nadzieję, być może się to uda, że przyjedzie do nas również Krzesimir Dębski z Anną Jurksztowicz. Jesteśmy na razie na etapie rozmów.
E, No i e, jeszcze będzie też kilka takich mniejszych wydarzeń, więc myślę, że tutaj mieszkańcy będą zadowoleni, e, za co również dziękujemy mieszkańcom, bo to właśnie dzięki ich głosom e, jest możliwa realizacja tego całego projektu.
Pieniądze otrzymane z budżetu obywatelskiego na gminę to jest pokaźna kwota, bo sto czterdzieści tysięcy, w tym oczywiście zakup e, książek nowych, uzupełnienie bibliotek, ale też imprezy właśnie takie jak tutaj, spotkanie z ludźmi popularnymi, którym nigdy młodzież z takich dzieci, z takich małych miejscowości nie miałaby szans spotkać się z Majką Jeżowską, z wieloma artystami, bo mieliśmy przecież już dziesiątki tych artystów, więc kontakt ten bliski e, z kulturą e, jest, a wcale nie tak daleki, jak się okazuje, bo na miejscu.